Bazylika archikatedralna w Łodzi pod wezwaniem świętego Stanisława Kostki powstała na początku dwudziestego wieku. Stoi przy ulicy Piotrkowskiej, niedaleko bardzo ciekawego Centralnego Muzeum Włókiennictwa. Smukła wieża katedry wznosi się na wysokość stu czterech metrów i jest jedną z najwyższych kościelnych wież w Polsce. Świątynia jest trójnawowa z transeptem. Powstała na planie krzyża łacińskiego w stylu neogotyckim. Wewnątrz znajdują się trzy bardzo ładne ołtarze. W tym ołtarz główny ze sceną Przemienienia Pańskiego. Ołtarze boczne też warte są uwagi. Jeden z nich poświęcony jest Matce Bożej Różańcowej. Warte uwagi są też organy, ambona i witraże. Zarówno w środku, jak też na zewnątrz zobaczycie trochę pamiątkowych tablic, także popiersie Tadeusza Kościuszki. Warto również wejść między innymi do kaplicy Adoracji Najświętszego Sakramentu. Jest tam między innymi kopia całunu turyńskiego. Na zewnątrz obok kościoła stoi rzeźba Chrystusa niosącego krzyż i pomnik papieża Jana Pawła drugiego, który był w tej katedrze w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym. Pięknie dziękujemy za uwagę. Zapraszamy na nasze następne turystyczne propozycje.